25 oraz 26 kwietnia w Warszawie odbyły się Mistrzostwa Świata w grze World of Tanks. I oczywiście Faja też tam był. Ale w Warszawie bywam rzadko, więc zwiedzałem również piękne warszawskie muzea. I właśnie chciałbym pokazać Wam trzy muzea, które odwiedziłem w piątek oraz w niedzielę. Czyli Muzeum Powstania Warszawskiego, Muzeum Wojska Polskiego oraz Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej. Ale jeszcze chciałbym coś powiedzieć. Gdy wbiłem bez kolejki do hali Expo, to chyba pierwszy raz w życiu poczułem się jak gwiazda. Podchodzili do mnie gracze, chcąc zrobić sobie ze mną tak zwaną sweet focie. I tutaj moja prośba. Jeżeli macie zdjęcie z Fają, wyślijcie mi na maila faja77wot@gmail.com. Dla mnie to też jest wielka pamiątka. Naprawdę byłem bardzo zaskoczony i naprawdę czułem się tam wspaniale wśród was. Ale tak jak mówiłem, zwiedzałem również muzea. W tym odcinku Muzeum Powstania Warszawskiego. W piątek, gdy przyjechałem około godziny 13, już czekał na mnie kolega z Warszawy, który zabrał mnie do tego muzeum. A niestety muszę powiedzieć, że w piątek w Warszawie były straszne korki. Muzeum Powstania Warszawskiego otwarto w 60. rocznicę wybuchu powstania. Jest wyrazem hołdu warszawiaków wobec tych, którzy walczyli i ginęli za wolną Polskę i jej stolicę. Muzeum mieści się w dawnej elektrowni tramwajowej, zabytku architektury przemysłowej z początku XX wieku, u zbiegu ulic Przyokopowej i Grzybowskiej na Woli. Zobaczcie, jak prezentuje się to piękne muzeum oczami mojej kamery.
Bardzo specyficzny wodłowiec. Bo z takich też zrzucano właśnie sprzęt. Stary maszynowy Sten Mark II.
Zrób taką minę hecer.
Niżej, niżej.
<laughs> Niżej.
Chuj.
Powiedz kradel.
Kradel.
Tak? Ale dzisiaj?
Tak, o 7:00.
A o 7 dopiero.
O, Wietmany, Rosjanie.
Staniesz, jak możesz Faja tutaj.
Wstąp do wojska, puści Warszawę.
Obawiam się, że
I brzuszek
Bardziej by był generałem.
Skończyć tak w ziemi.
To ty, to chyba ten Conqueror do niego strzela. Co teraz zamiast jeszcze to ja nie wiem. O, jest i 42, zobacz, faja. Jak żywy.
Najpopularniejszy teren
Bo czwórki nie były produkowane, bo
Maxim WZ.
Nie na moje zdrowie.
Halo, poczekajcie na mnie!
Uważaj, faja, bo tam kampią.
Kampion tu!
Zróbcie mi zdjęcie.
Dobra, to może teraz wyjdźmy tam, skąd się da.
Studium praktycznego wykorzystania pojazdu marki Star 38.
Marki Renault.
No i co, i nie mogliby na pierwszy tier tego dać?
Polski pierwszy tier, nie?
No człowiek.
Blachę jak znalazł.
Też mogliby zamontować coś, co nie było zamontowane, ale na pewno powstańcy myśleli, żeby coś takiego zamontować, prawda?
Działko takie.
No tak, no człowiek.